Naprawianie piekarnika, część pierwsza.
Się w chuj.
To jest termostat, który się popsuł.
A to jest termostat, który się zepsuł.
Należy go wymienić. Bo jeżeli się go nie wymieni, to będzie piekarnik przegrzewał. Czy u Was też przegrzewa piekarnik?
Czekaj.
Jest to Amica. Model
Dobra, trzeba wyjąć tą grzałkę teraz.
taki.
Jakaś wełny.
I to właśnie tak wygląda. Nowe. Do wymiany. Nowy termostat. Trzeba będzie go tutaj jeszcze przycisnąć.
Kurwa, weź go tu znajdź.
Tu należy jeszcze odkręcić te zabezpieczenie, dwie śrubki.
A później tu nie trafię. Kurwa, to pokrywa, kurde, bo...
Czujnik.
Weź go pod tą spinką przeciągnąć. Pod tą teraz.
To jest ten popsuty. Przez niego piekarnik przegrzewał aż do dwustu pięćdziesięciu stopni i nie chciał się zmniejszyć. Temperatura nie chciała spaść w ogóle. Nowy należy przygotować do założenia.
To jest z twarzy.
Porozwijać. Ogólnie piekarnik z tyłu wygląda tak. Tak przegrzewał, że aż tu się porobiło czarne. To jest prawdopodobnie ten yy, wentylator. O, tragedia.
Przed
Ogólnie nie jest to stary piekarnik. Ma zaledwie pięć lat. Powinien jeszcze długo, długo służyć. O, tu jest dziurka, gdzie przekładamy go tam. Ten czujnik przekładamy. Wyciągamy teraz nowy. To nie było górą, to było dołem, musi iść. Tu pod tym.
Dobrze idzie. Chyba widzę jak było, wiem jak było.
Ale musi być pod, bo musisz tu go zapiąć. Dobra.
Czekaj, teraz trzeba go tam wtyknąć.
Trzeba go zagiąć.
Nie, nie zaginać, trzeba najpierw wyciągnąć.
No, zaczekać.
Go tutaj prowadzić. Staram się go zamontować.
Teraz tu trzeba go umieścić.
Gdzie jest moja latarka?
Y.
No już. Dobra.
Już jest na swoim miejscu. Zaczepione dwa przyczepy, zaczepy. Teraz musimy go tu przykręcić z powrotem. Ułożyć tak, jak był. Dwie śrubeczki. I będzie się trzymał tak, jak należy. Pokrętło, termostat.
Tu jedziemy z tym nagrywaniem.
Tutaj musimy założyć termostat. Tu. Tu. Przykręcimy. Dobra, ja trzymam. Mąż kręci. Trzeba niestety było wyjąć kurek, bo inaczej nie można było się dostać do śrubek. Teraz druga śrubka. Tylko zmontować piekarnik z powrotem. Tutaj jest już wszystko przykręcone, dokręcone. A, jeszcze przypinki, tak to ma wyglądać. Te dwa kabelki, które tu wychodzą. Ten z brązowym jest u góry, a ten...
Tak, podpięte według schematu poprzedniego.
Tak jest. O. Jak coś to tam fotka.
And now this is, this is over, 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 over.
Jest moment. One moment. Przykręcić ten, już właściwie założyć tylko ten kurek. Trzeba tam trafić w ten kurek i będzie gitara.
Tam był zakręcany wkrętu.
I już. Koniec. Dziękujemy za uwagę.